Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Jakby wyglądał świat, gdyby ludzie posłuchali choć przez chwilę ezoteryków, rozumiejąc, że wszechświat używa liczb anielskich, aby do nas przemawiać, zwracać naszą uwagę, prowadzić nas, łączyć się z nami i nas budzić. Wszechświat ma wiele sposobów komunikowania się z nami. Spośród nich liczby aniołów są obecnie najczęściej omawianym tematem komunikacji duchowej na świecie. Wielu ludzi widzi te liczby wielokrotnie każdego dnia. Wielki naukowiec Nikola Tesla powiedział: jeśli wszechświat jest osobą, musi być matematykiem. To dlatego, że wszechświat używa liczb do komunikacji. Żyjemy w świecie fizycznym, doświadczamy fizycznych ograniczeń. Te fizyczne ograniczenia nie polegają na pukaniu w nasze ramiona i mówieniu: Tak, myślę, że teraz musisz znaleźć nowe źródło dochodu. Musimy więc skupić się na subtelnych i kreatywnych sposobach, w jakie wszechświat przekazuje nam wiadomości. Życie chwilą obecną, patrzenie na wszystko z optymizmem pozwala nawiązać kontakt ze znakami duchowymi. Jeśli człowiek jest zajęty takimi rzeczami jak lęk, przecenianie, nadmierna krytyka, osądzanie i gniew, nigdy nie zrozumie, kiedy jego duch próbuje zwrócić jego uwagę w określonym i ważnym kierunku. Jeśli pracujecie nad swoimi celami, zaczyna się widzieć te liczby raz po raz od pierwszej chwili, gdy nagle pojawią się w naszym życiu. To przykład błędu potwierdzenia zgodnie z prawem przyciągania. Jak postrzegamy liczby anielskie? Numer telefonu, adres, numer rejestracyjny, numer magistrali autobusowej, powtarzanie tego samego numeru lub wzoru numerów. Przykłady: 111, 222, 333, 444, 555, 666, 1212, 1010, 2222 i tak dalej. Polubienia na Facebooku, udostępnianie na Facebooku, komentarze na Facebooku, subskrybenci YouTube'a, wyświetlanie na YouTubie, polubienia na YouTubie i tym podobne. W mediach społecznościowych przykłady 22 tysiące, 555 tysięcy, 333 tysiące. Powtarzanie tej samej liczby lub wzoru liczbowego co godzina na telefonie lub zegarku. Przykłady 11:11, 2:22, 3:33, 4:04, 22:22. Można też przypadkowo natknąć się na liczby, które oznaczają coś wyjątkowego, na przykład wasz szczęśliwy numer lub datę waszych urodzin.
Dlaczego wciąż widzimy liczby aniołów? To pokazuje, że od dawna niestrudzenie pracujemy nad swoimi celami. Wiemy o prawie przyciągania, ale jeśli jesteś tylko marzycielem, nie zobaczysz tych liczb. Liczby reprezentują uniwersalny proces dla swoich celów. Oto lista programów, które pomogą ci osiągnąć twój cel. To jest moment, w którym rozpoznajesz swoją duchową moc i nieskończoną moc podświadomości. 3 miesiące temu, 6 miesięcy temu lub rok temu mogłeś być inną osobą niż teraz, ale te liczby pokazują, że zmieniłeś się właśnie w tym czasie. Jeśli pracujesz nad swoimi marzeniami, ale nie widzisz tych liczb anielskich, nie oznacza to, że twoje marzenia się nie spełnią. Ci, którzy widzą liczby anielskie raz po raz, to ci, którzy bardziej niż ty obudzili nieskończoną moc swojej podświadomości. Jak sobie radzić z liczbami aniołów? Wiele osób zadaje sobie pytanie, co oznacza 111? Dlaczego widzę godzinę 11:11? Dlaczego tak często pojawia się w moim życiu liczba 555? Należy tu pamiętać o jednej rzeczy. Istnieje ogromna liczba liczb aniołów. Musisz znać znaczenie tych liczb i musisz wiedzieć, jak używać tych liczb, aby osiągnąć swoje cele. Przykład. Mam do ciebie pytanie. Pytanie tak lub nie. Możesz odpowiedzieć na pytanie tak lub nie i nie możesz użyć żadnej innej odpowiedzi. Jeśli nie odpowiesz, zadam pytanie kilka razy, a potem powstrzymam się od zadawania go ponownie. Tak wszechświat właśnie komunikuje się z nami. Wszechświat zadaje nam pytanie, pokazując nam liczby aniołów oraz pytanie tak lub nie. Musimy na nie odpowiedzieć. Gdy zobaczysz numer anioła, odpowiedz tak. Następnie wypuść 1, 2, 3 swoje cele do wszechświata, a w następstwie powiedz jak poniżej. Tak, mam wymarzoną pracę, dziękuję. Albo dziękuję za danie mi 5000 zł. Lub też mieszkam w domu moich marzeń, dziękuję. Co człowiek powinien zrobić potem? Bądź pewny swoich celów przez resztę dnia. Nie martw się, kiedy i jak to się stanie. Bądź pozytywnie nastawiony do swoich celów. Bądź świadomy swoich myśli. Bądź czujny na nowe okazje, które pokażą ci drogę do osiągnięcia celu. Jesteś na dobrej drodze i jesteś blisko swojego marzenia. Znaczenia liczb anielskich są różne. Jak wspomnieliśmy wcześniej, wszechświat wysyła nam wiadomości z liczb anielskich. Wielu medytujących widzi liczbę anielską. Oznacza to, że muszą mieć spokojny umysł, aby otrzymywać wiadomości z wszechświata. Otrzyma się wiadomości o tym, co wizualizujemy. To właśnie dzieje się z samą podświadomością. Najważniejsze to nie martwić się, że nie widzi się numerów aniołów, ponieważ czasami to, co manifestujemy, jest udane, nawet jeśli numer anioła nie jest widoczny. Pomyśl o doświadczeniach, które miałeś w swoim życiu.
Niektórzy widzą powtarzającą się liczbę 3 razy. To te same powtarzające się liczby. Niektórzy widzą je 4 razy. Jak wspomniano powyżej, możemy zobaczyć liczby aniołów na wiele sposobów. Teraz pozwólcie, drodzy widzowie, że wyjaśnimy znaczenie liczb anielskich. 1111, 4 jedynki. Można nazwać najważniejszą liczbą. Zobaczysz tę liczbę, gdy bramy wszechświata się przed tobą otworzą. Wtedy zobaczysz tę liczbę, nawet jeśli to, co manifestujesz, jest bliskie spełnienia. 2222, 4 dwójki. Większość ludzi postrzega tę liczbę w sposób miłosny. Wielu ludzi wierzy, że widzą te liczby, gdy spotykają partnera duchowego lub gdy są blisko spotkania. 3333, 4 trójki. Tę liczbę można wprowadzić jako liczbę wskazującą równowagę. Często tę liczbę widać, gdy dusza, umysł i ciało łączą się. Niektórzy mówią, że ta liczba oznacza nie tyle równowagę fizyczną, duchową, co również kosmiczną. 4 czwórki, 4444. Widzimy tę liczbę w przypadku domu. Wiele osób mówi, że powinniśmy pomyśleć trochę o naszym domu i naszej rodzinie, jeśli widzimy tę liczbę. Wiele osób wierzy, że kiedy widzimy tę liczbę, wszechświat nas właśnie chroni. 4 piątki, 5555. Tę liczbę widać, gdy następuje pozytywna zmiana. Tę liczbę można zobaczyć, gdy dzieje się coś innego, na przykład zmiana pracy, zmiana związku. Ale ta zmiana wpływa na nas pozytywnie. 6666, 4 szóstki. Ta liczba mówi ci, abyś pozbył się negatywnych myśli i stał się pozytywny. Innymi słowy, aby wszystko zrównoważyć. Oznacza to, że rzeczy takie jak twoje bogactwo i miłość są już wyliczone. 7777. Jeśli ktoś widzi tę liczbę, jest na dobrej drodze. Ludzie widzą te liczby, gdy dzieje się wiele pozytywnych rzeczy. 8888. To liczba, którą wiele osób lubi widzieć. Ta liczba oznacza bogactwo. Oznacza to, że będziesz mieć dobrobyt, jeśli będziesz ją widzieć wielokrotnie. 9999. Zobaczysz tę liczbę, gdy coś się skończy i nastąpi nowy początek. Może to być coś już zrobionego lub jakiś związek. Coś się kończy i zobaczysz tę liczbę na dobrym początku. Specjalna uwaga na temat liczb anielskich. Tak jak cieszymy się widząc liczbę anioła, podziękujmy Wszechświatowi za komunikowanie się z nami i prowadzenie nas przez trudną drogę życia.
Już następnego dnia nasz cel, który sobie obraliśmy, może zostać osiągnięty, ponieważ taka liczba anioła nam się pojawiła. Ale to nie zwalnia nas z podziękowania Wszechświatowi za to, że utorował nam drogę do spełnienia naszych celów. Bądźmy pewni siebie. Wszechświat da nam to, co słuszne we właściwym czasie. Ponadto to, że nie widzi się liczby anioła, nie oznacza, że twój cel nie zostanie osiągnięty, ponieważ wszyscy jesteśmy różni, otrzymujemy różne wiadomości ze wszechświata. Poczekajmy, aż nadejdzie nasz czas. Bądźmy wdzięczni za to, co już mamy. Postępować należy tutaj zgodnie z odpowiednią metodą manifestacji, aby uzyskać lepsze rezultaty. Tak więc bądźmy dobrzy i nastawmy się na odbieranie anielskich liczb.